Case na telefon, który staje się torebką. Case, na który możesz ustawić dowolny obrazek i w każdej chwili go zmienić. Case, który jest jednocześnie konsolą, na której masz różne gry. Te i wiele innych case'ów na telefon sprawdzimy w dzisiejszym odcinku.
Hello, I'm under the water, please help me. Okay.
Różowy?
No właśnie.
No dobra, będę teraz pierdzielił głupoty, jakbym to nie ja zamawiał, a to ja zamawiałem.
No właśnie, słuchaj.
To jest case torebka. Jeżeli jesteś kobietą i nie lubisz nosić torebki, to ten case nie jest dla ciebie, ale jeżeli jesteś kobietą i nie wiesz, co zrobić z telefonem, kiedy nosisz torebkę, to jest pod mój czy pod twój?
Nie jestem kobietą i nie mam nosić ten pod 16 mini.
A wiesz, czemu ci wziąłem taką dużą torebkę dla ciebie pod twój telefon?
Dobra. No.
Napiszcie w komentarzu. Nie no, wygląda jak twój telefon wygląda zajebiście.
Szczerze, fajnie siedzi. Kurwa. Nie ma przycisków, znaczy jest jeden, ten do aparatu na przykład.
Jaki?
Do aparatu.
Aha, nie, tu są, tu są, tu są.
Są trochę, ale nie są takie wypukłe.
Są, są, jest dobrze.
Ale pytanie, czy się go fajnie klika. Chujowo się klika te przyciski.
A to nie ma się klikać.
I tu nie widać, bo to trzeba wyczuć, bo tutaj są wypustki na przykład i to jest dobre, bo wiesz o co chodzi.
Człowieku, ale zobacz. Ale ty nie doceniasz najważniejszej rzeczy, jaką jest posiadanie torebki w case'ie.
No właśnie, to jest największa funkcja tego case'u, a nie dawaj tego właśnie kondom, sznura.
To jest największa funkcja. Rozpakuj to. To się pakuje w taki sposób, kładzie się tu telefon.
Nie.
Zobacz, jest torebka.
Jak się zakłada torebkę?
Możesz do torebki na przykład wsadzić, nie wiem, załóżmy, że potrzebujesz epeta.
Jak się torebkę nosi?
Epeta jednorazówkę chowasz tu.
Tak się nosi torebkę? Klik.
Dobra, klik, klik.
Szczerze, głupie, ale fajne.
I nie spadnie, zobacz. Pudełko na kanapki na przykład.
Szczerze, pokaż mi na chwilę jedną rzecz sobie tak czeknąć, nie? Check, check, mic check, kurwa, pa. Powodzenia, stary, nie?
Co?
Czy to jest pusty ekranem, tu masz rzeczy. Zaraz ekran rozjebany będzie.
Nie, bo to jest...
Będzie, będzie. Robimy test, czy nie będzie?
A może tak trzeba.
Może tak można też.
Tak też można.
Ej, no to teraz nie jest głupie i możesz <laughs> Halo, kurwa.
No i co? Możesz tak sobie postawić.
<laughs> Trzeba do
<laughs> Poczekaj, jedną rzecz jeszcze ci powiem. Możesz zrobić sobie na przykład zdjęcie, stawiając telefon tak.
Kurwa, nie, zajebisty case, najlepszy.
I rozmawiać.
Przyje.
Czekaj, bo chciałem pokazać, że jest... Można też tak nosić na przykład. Tak pudełko na narzędzia na przykład, dla starego.
Można. <laughs> Wiertarkę sobie tam wkładasz.
Możesz kupić wersję niebieską i staremu dać, ale możesz zamknąć tak, jak mówiliśmy, czyli ekranem do góry.
Okej, dobra. Czyli tak ma to sens. No i patrz, i teraz jest pełna funkcjonalność tej obudowy.
Tak. Zapnij to tak tutaj.
Walisz sobie kurwa te karabinczyki.
I nosisz.
Zakładasz sobie torba Gucci nowa moja, zakupiona właśnie sobie, kupiłem w Witkacu, byłem, nie?
A ty jesteś stylowy chyba dzisiaj.
Ej, kurwa, ale szczerze? Fajne, patrz.
Siedzi, co?
Halo?
<laughs> Szczerze jestem zaciekawiony bardzo tym case'em, ponieważ ten case obiecywał nową funkcjonalność, którego nie mają żadne case'y. Mianowicie, jak ci się znudzi case, to możesz go wymienić, nie kupując nowego case'a.
Jak?
A w taki oto sposób, że tutaj kryje się case, który jest na mój telefon.
Jakim cudem? Jakim chujem tak zwanym?
Zakłada się go w ten sposób.
No. A dobra, wiem już, o co chodzi. To mówiłeś, że to jest...
Nie spoileruj, nie spoileruj.
Co kurwa spoileruj? No możesz se...
Dobra, jest taki case'ik i muszę tylko przejść instrukcję do ZW. W instrukcji mamy kod QR, który musimy sobie zeskanować, klikamy go sobie i wchodzimy i pobieramy apkę, która nazywa się w taki oto sposób.
Ink case.
Ink Case DIY.
DIY phone case. Dobra, no czyli możesz sobie case'a z DIY-ować. Czyli możesz na przykład narysować coś. Ja tam...
Możesz narysować.
Wiadomo, że nie narysujemy kutasa, nie róbmy tego.
Create theme, pełen dostęp. Damy sobie na przykład takie oto piękne zdjęcie.
Okej, z Janeczkiem.
Z Janeczkiem daję Donę.
I on się pojawi z tyłu case'a już?
Nic nie spoileruj.
Bo to trzeba...
Cast.
Nie trzeba po...
Uwaga, gotowe do...
O kurwa!
Co? Jest, jest, jest!
Nie widzę.
Czekaj, bo to się robi.
To się drukuje, kurwa, na żywo? W jaki sposób to działa? Rozjemy to. Nie, ja chcę to zobaczyć, jak to działa. Jest.
Jest i zawibrował, że successfully.
Czyli to jest ekran po prostu. Nie, to nie jest ekran, stary, to musi być coś innego. Przecież to było cały czas włączone, to po pierwsze.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Po drugie, nie musisz tego ładować, bo nie trzeba było ładować tego case'a.
Nie wiem, jak to działa.
W jaki sposób to działa?
Nie wiem, w jaki sposób to działa, może będzie gdzieś wyjaśnienie, może tutaj na przykład masz wyjaśnienie.
No jest ching, chiang, ching.
Ale na przykład teraz załóżmy, że chcę sobie psa ustawić, klikam sobie Done. Zobacz, jak szybko leci.
Start refresh screen.
Patrz, czekaj, refreshuje się.
No właśnie tutaj to się pokazuje, nie? Tam jest jakiś chyba ekran taki jak w Kindlu, coś mi się wydaje, ale szczerze dobre to jest.
To zdjęcie jest zajebiste akurat teraz, to fajnie wyszło.
Fajne, nie? Szkoda tylko, że taki mały obszar, jakby to było po całości, nie? Możliwe, że się nie da tego zrobić technologicznie.
Wiesz co, można... Aha, chodzi ci, że tutaj mogłoby być więcej.
No na przykład, nie?
Wydaje mi się, że to chodzi kwestia o ekranu, ale i tak zajebiste, bo mówię ci, nudzi ci się case, zmieniasz.
Że nie da się tego. Kurwa, nie, szczerze, fajne.
Czy ta aplikacja zawiera jeszcze na przykład jakiś do rysowania, że można to narysować?
Na pewno.
Aha, są rzeczy, że możesz sobie wybrać oficjalne przez nich tworzone, ale to są same japońskie, to lipa, <laughs> akurat to minus.
Kurwa. No klasycznie grafiki już gotowe. <laughs> To fajne, to będzie pasować do ciemnego tego.
Zobacz, takie coś. Nie, zobaczymy. No i ten na przykład ładnie wygląda.
A pokaż, jak na żywo to wygląda, bo ja chyba nie spojrzałem.
No na żywo ładnie.
O właśnie, kurwa, bo ja cały czas patrzyłem w kamerę, nie spojrzałem, jak to na żywo wygląda.
Na żywo ładnie, taki czarno-biały.
Ładnie, no. Fajnie z feelingu, mogę daj mi na moją rękę.
No spoko.
Fajny, no taki zwykły case.
Faktycznie masz rację, że za mały ekranik i też wkurza mnie to, że światło się odbija strasznie w tym i to widać.
Trochę tak, no.
Faktycznie można coś narysować i można dodać stickera.
No dawaj logo Apple'a, znaczy gruszkę.
Stickery są jakieś. Dla tekst można napisać na przykład.
O!
Nie, no zajebiste, w sensie spoko.
Fajne. Nie, no kurwa, fajny jest ten case, szczerze.
Jakbyś miał z kolegą telefony podobne, to mógłbyś sobie podpisać, że to jest mój, a to twój.
No. Na przykład też kolejna opcja.
To jest otwieracz do...
To był twój ulubiony case, to ja przedstawię mój ulubiony case.
No proszę bardzo.
No, no face, no case, ale to chyba właśnie założyłem obudowę, bo chyba to jest na MagSafe, nie? To nie jest case, tylko to jest pop, pop.
To kupiłem z intencją o tobie. Pomyślałem o tobie, naprawdę.
No właśnie, mamy, prawda, MagSafe.
To jest na MagSafe? To jest na Max?
No i kurwa, bezpiecznie żyjemy.
Jeżeli jeszcze nie wiecie, co to jest, to to jest otwieracz do piwa. W formie...
Tylko pytanie, czy zadziała, ale żeśmy kurwa research zrobili, nie kupiliśmy piwa.
Na pewno masz jakąś butelkę.
Nie mam, ale sprawdzę.
No to i sprawdź. Ja jeszcze zaprezentuję, pokaż. Generalnie chodzi o to, że tutaj z tyłu jest taka oto wnęka, którą macie zawsze w otwieraczach do butelki, a tutaj macie MagSafe'a. I oprócz tego, że macie z tego otwieracz do butelek, który sobie zakładacie tutaj, macie jeszcze ten pop socket cały. Zaraz testujemy i sprawdzimy, czy będą butelki działać.
No kurwa, nie ma.
No to nie przetestujemy jednak.
No nie, no tak się nie przygotować, żeby nie kupić kurwa piwa, tak w ogóle, generalnie nawet.
Nie masz ani jednego jakiegoś...
No ni chuj stary, nic nawet.
Nawet...
No nie, no kurwa, to dla mnie jest karygodne, co my odjebaliśmy. A więc sprawa ma się następująco. Miałem już przyjemność testować tego case'a i trochę się zawiodłem, ponieważ nie działa to tak, że można telefonem otworzyć se browarka. Natomiast trzeba po prostu ten otwieracz zdjąć z MagCase'a, MagSafe'a, kurwa. No i dopiero w tym momencie macie otwieracz, którym po prostu możecie sobie otworzyć piwko. Więc czy przydatna opcja, czy nie? No nie wiem. Ja se kurwa epetem otwieram i wyjebane jajeczka.
Tyle z tego dobrego. Kolejny case'ik, on jest fajny. To już się nie ma czego domyślać.
Kolejny case'ik to case'ik influencera.
Dlaczego? A, dlatego.
Dlatego, a to jest do mojego?
No widzisz, kurwa, panie influencer, bo ja żem od razu o tym nie pomyślał, tylko pomyślałem o tym, że możesz sobie to pod prysznic przyczepić i muzy słuchać.
Tak.
A to jest po to, żeby faktycznie możesz ten.
Nie, to jest do robienia zdjęć.
No to chodź tu na chwilę, chodź do tego, do tych drzwi podejdź, okej? Patrz na przykład, jakbyś miał takie drzwi, jakby ktoś miał takie drzwi, by chciał Instastory sobie nagrać, to właśnie.
No patrz. Możesz zrobić tak. Nagrywasz Instastory. Siema.
Petarda, co?
No petarda w chuj, no to jest dojebany pomysł.
Nagraj stąd też drugą perspektywę.
Nagrywa się? Nagrało się?
No i widzicie?
Siema.
I tak to działa.
Nie no fajne, fajne, no stary.
Nasza perspektywa, ta perspektywa.
Zajebiste to jest, tylko czemu taka jakość jest chujowa na iPhone'ie? Jak pokazują na reklamach, to nagrywają tym spoty, ale ono <laughs> wygląda tak.
<laughs> A teraz odejść nie chcę.
Fajne.
Dla TikTokera fajne to jest, no.
Ale czy zadziałałoby pod prysznicem jako puszczenie muzyki?
No właśnie ja bym kurwa live'a spod prysznica odpalił na TikToku, tak.
Załóżmy, że jesteś kobietą albo facetem i tęsknisz za swoim chłopakiem, dziewczyną, jesteś na odległość.
No.
Ja na przykład nie mam dziewczyny, więc nie powiem tego, ale na przykład masz dziewczynę i jesteś na odległość i możecie sobie gadać pod prysznicem na przykład.
No. No. Bez kitu. Ja pierdolę.
Albo live'a na show upa zrobić na przykład można.
No no ja od razu o tym pomyślałem, ale na TikToku bym tak takiego zrobił.
No. Albo można też puścić kurwa muzyczkę po prostu tutaj ze Spotify'a i zaleci.
No właśnie.
Ja nie mam danych akurat.
Nie no, fajny ten case, użyteczny.
Albo na przykład jesteś jebanym chujem i chcesz nagrać, i chcesz, to tak, to wiadomo, ale chcesz nagrać swoich znajomych audio, robisz tak, pod stołem.
Okej, to by się zgadzało, no. Pod stołem, kurwa.
Nie, nie przykleja się, nie przykleja się.
Case dla Wardęgi, pozdro.
Nie przykleja się, no ale to by był case dla Wardęgi.
<laughs> Pytanie miałem jedno do stołu, żebym mi dał ten telefon do ręki, czego się tak... Ale kurwa, glizdy z tyłu. Nie no, przyjemne. I fajne, bo masz od razu w chuj pop socketów. <laughs> Nie no, fajne, miły.
<laughs> Tylko mi się wydaje, że jakbym go do kieszeni wkładał, to by się to prędzej czy później rozpierdoliło.
Tak, to upierdolił. O Jezus, wkładanie tego do kieszeni. O, pozdro. Włóż se i kurwa wyjmij go później. Jaki by był z tym problem?
Chujowo, tak kurwa ora. I fajnie się go zdejmuje, bo jest taki gumowy, kurwa, zobacz, to schodzi.
No właśnie to jest głupie akurat, bo kurwa widziałem, jak próbowałeś go zdejmować, to on odchodził sam od tego. To powinno być bardziej przemyślane, że on lepiej powinien być przyczepiony akurat.
No on nie chroni w ogóle. Mi się wydaje, że to jest taki case, który zakładasz, jak chcesz gdzieś telefon postawić.
To akurat na minus. Ta, no. To lepiej chyba popsocket taki by był taka wielka przyssawka.
No, masz rację, masz rację.
Popsocket. Nie dość, że masz popsocket, to jeszcze masz jeden ten i chuj. No. Przemyślcie to kurwa, Chińczycy.
O, to jest mocarz, to jest mocarz.
To jest waterproof case.
Tak, ale to nie jest tylko i wyłącznie case.
Wow, waterproof, kurwa. Ty słyszałeś? Telefony wodoodporne zaczęli robić.
Musisz zrozumieć, że to nie jest tylko i wyłącznie case waterproof, bo to jest generalnie trochę case jak na GoPro. To znaczy, że to jest w ogóle, zobacz, jak to jest opakowane, jakie to jest głębokie i duże.
No i co kurwa się stanie wtedy? No wiem, opakowanie widzę, że tu jest pierwsza klasa. Postarali się, nie jakieś oszmaciarskie takie te, tylko...
Dlatego, że ten case wygląda tak, stary.
Aż kurwa nagrom, bo nie wierzę.
To jest do nagrywania akcji w ogóle rzeczy.
Aż ja to nagrom. Jezus Maria, co to kurwa jest?
No, on jest popierdolony.
Ty to zdjęcia <laughs> robi, czy co? To wygląda jak ten, jak to się nazywa ten aparat taki, no taki co drukuje na szybko od razu.
Jak to w ogóle otworzyć? Patrz.
Instax. Ja pierdolę, co to jest za <laughs> stary kurwa technologię wojskową jakąś do telefonu zamówił chłopak, nie?
I kur... No. Ale jak to... No i możesz zrobić zdjęcia tym w ogóle, tu masz jakiś guzik.
Ja pierdolę, co to jest za monstrum, stary?
Tu jest na statyw w ogóle wejście też. Aha, to się chyba odkręca.
Co to jest? Co to jest za buldożer, kurwa, chłopie?
Jest popierdolony buldożerem, naprawdę. I jak go otworzyć? Ty masz jakiś pomysł? Aha, tu się zdejmuje.
Pokaż ten środek.
Stop.
Jezus Maria. Co to kurwa jest za technologia, stary, nie?
Nie.
Jakie to jest ciężkie w ogóle.
No jest.
To nie jest case, stary, już. Znaczy jest case, ale nie taki do noszenia na co dzień.
Patrz, bo jak tu się klika aparat, to tutaj jest ten do guzika.
Jak klikałeś ten przycisk, to się domyśliłem, że to w ten sposób działa.
A jak kurwa to na przykład włączyć aplikację aparatu wtedy?
Stary, jak tu cokolwiek używać.
A tu co to jest to? Blok. Aha, bo możesz dostosować telefon.
No to kurwa jest. A, okej. No to spoko.
Dobra, i też?
Czyli to jest pod każdy kurwa telefon, już uniwersalny.
Pod każdy możliwy telefon, tak. Jezu, jaki jest skomplikowany, jak to zamontować? O, jeszcze zdjęcie zrobił.
No mów.
A właśnie ten telefon musi być zablokowany czy odblokowany?
Kurwa, nie wiem, no najlepiej, żeby był odblokowany chyba, żeby go używać, ale kto by to wiedział.
No dobra, to wezmę odblokowany. Odblokowany z aparatem. I on teraz nie lata w środku.
No ja chciałbym zrozumieć po co.
I teraz robisz...
Tu ekran powinien być przecież, no stary, mi się wydaje, nie? Pony.
Tu są jeszcze akcesoria, może tam jest jakaś kurwa, co to jest?
No właśnie, co to za akcesoria? Sznurek, jakieś kapsle.
Tu jest chyba jakaś instrukcja.
Coś jest. Może to nie jest pod Android... Nie no, kurwa, tam jest iPhone, widzę ewidentnie tu.
Nie no, według tego tu powinien być aparat. I w taki sposób to powinno być.
No tak.
Dobra.
No chuj w to robienie zdjęć, no ale czy poza tym to ma jakąś funkcjonalność?
To robienie zdjęć. Znaczy, przydałoby się zrobić to zdjęcie. No, włączymy aparat, zobaczymy.
Bo wiem, że no wodoodporność, no ale to mają telefony.
Czemu to się kurwa nie zamyka? Zobacz.
Powinien być jakieś wymyślone, żeby to się dotykało.
Ale może się dotyka, może działa. Działa!
A, no to szacunek, no i o to mi kurwa chodziło.
Aha, ja pierdolę, ale debile, zobacz. My ciągniemy tu na siłę, a to trzeba odciągnąć to.
No ty kurwa.
Tak zrobić.
Okej.
Czyli łatwo się zakłada jednak. To trzeba być debilem, znaczy nie być.
No w chuj dobrze to jest przemyślane.
No i teoretycznie...
Kurwa, <laughs> stary.
Ej, robi zdjęcia!
A czyli jednak, kurwa, no to myśmy się zastanawiali, a to działa.
Zobacz.
<laughs> Ale masz kurwa komórę nową, ja pierdolę.
No dojebane.
Imagine, wiesz co, schodzić z tym, nie? Tak normalnie, jak case. Do kieszeni to chowasz.
Nie, jakbym jechał jakbym na jakąś łódkę płynął, czy gdzieś. Stary, bo ty jeszcze jednej rzeczy nie doceniasz też. Po pierwsze, tutaj jest na statyw, więc możesz to gdzieś do jakiegoś tego, a po drugie, tutaj jest sznurek.
No tak, tak.
A jak idziesz na jakiś rejs albo gdzieś, to telefon ci może spaść i tam sprzedają specjalnie takie rzeczy.
Możesz sobie to na szyję zawiesić. Kurwa mać. No tak. Pokaż, jak to jest w dotyku. Czyli można sobie normalnie ten telefon dotykać, obsługiwać tutaj. Poręczne.
Jeżeli chodzi o action case'a, spoko.
Kurwa, naprawdę.
Ale nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy tego nie przetestowali, więc trzeba to przetestować.
Fajne.
Właśnie płyniemy w wyprawę do pięciu stawów.
Siema, z tej strony kamerzysta. Gdzie go? Do kibla, serio?
Dzisiaj zanurkujemy.
Strałem tu.
Oj, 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 może jednak nie.
<laughs>
<laughs> Robiłeś tak kiedyś?
Tak.
Takie coś zrobiłeś kiedyś?
Jak? Hello, I'm under the water, please help me.
No patrzcie, zalewam go wodą w całości.
No jak?
I jak widać, telefon działa w środku. Można sobie też fotę pierdolnąć. Hello?
Hello, we are under the water, please help us.
Hello? Zajebiste.
<laughs> Fajne. Dawaj, powiedzmy jeszcze o tym, kurwa, że nie wiadomo, jak to odblokować.
A może właśnie do tego jest ten klucz?
To jest klucz do odblokowywania, bo Dawid powiedział, że nie wiemy, jak to odblokować.
Nie, no jedyna rzecz, której nie przemyśleli, to to jak zablokować telefon teraz, bo on jest cały czas zablokowany.
No właśnie.
Nie wiem, czy pamiętasz, ale kiedyś były takie naklejki na telefon, które jak dzwoniło się, to świeciły.
Pamiętam. Pamiętam. Pamiętam, pamiętam. I to będzie dzwonić, jak będę świecić?
I tak się składa. Tak, ten case będzie dzwonić, jak będziesz świecić.
Super.
Czy trzeba z nim coś robić?
Można sobie powipować, wyczyścić telefon.
Można. To zawsze dają te wipe'y.
Nie zawsze.
Czy trzeba jakąś apkę zainstalować? Mam nadzieję, że nie.
Tu nie trzeba żadnej aplikacji, po Pobierać, bo jest USB-C. C czy Lightning?
Aha. Lightning.
Dobrze, no to jest idealnie.
Dobra.
Czyli...
Czyli podpinam go tutaj, bo tu jest taki kabelek, muszę go wpiąć. I się odpala.
O kurwa, to już świeci, czyli to...
To jest świąteczny case na telefon.
Trochę tak.
Tu sobie go klikasz i masz taką lampę.
Co ty tam klikasz? Serio? Może tam coś klikasz?
Yo!
Kurwa, ale jazda.
Zajebisty. Ja mam do niego zastosowanie.
To jest latarka. Jako latarka, czy nie?
Jak jedziesz, idziesz na przykład poboczem drogi
Też.
i odpalasz takie coś i idziesz z tym, stary.
Też. Nie jesteś śmieciem, który łazi, kurwa, bez oświetlenia, jak debil.
Tak, i cię widać.
Jebany ninja się znalazł, kurwa. Ale to nie działa.
Ale nie...
A jak zadzwonię, to włączy się jakiś tryb, że będzie napierdalać światłem? Zaraz zobaczymy.
Zobacz. Zlikuj numer, proszę.
Jakby to było pierwszy raz. Nie, nic to nie daje.
Może trzeba go włączyć.
I co, wtedy jakiś tryb się włącza pojebany? No to lipa trochę, bo...
Ale było napisane, że lights up when you call.
No tak, okej, no.
Czyli kiedy ja dzwonię?
No to coś nie trybi. A when you call? No po co wtedy? Halo? No nie, no nic się nie świeci. To nie działa jedna funkcja na pewno.
Nie ma instrukcji?
Co chciałem powiedzieć? A, że niektórzy ludzie mają włączone na przykład tą napierdalanie latarki, jak telefon dzwoni, nie?
Nie ma. No.
Najlepsze, jak się w klasie to odpala.
No, beka jak chuj.
Beka jest, no...
W sensie jest to popierdolone, ale nie wiem po co.
Znaczy no właśnie bezużyte, znaczy takie kurwa, no sami sobie wymyślcie powód, do jakiego można to użyć, tak klikając i włączając jako latarka, spoko.
Siema, co tam? Wydaje mi się to niepotrzebne, ale jest stylowe.
Ale jest wizualnie ciekawe, nie?
Kolejny case i znowu nie wiem, co z nim jest nie tak, ale zaraz się dowiemy.
Daj, załóż.
Załóż. To jest case dla osób, które nie lubią nosić portfela, ponieważ możesz w nim schować wszystkie karty, które potrzebujesz.
A, schoweczek.
Na przykład jakbyś chciał zapłacić kartą i nie miał Apple Pay'a, to mógłbyś sobie do telefonu to wsadzić.
Czyli mnie. Jak to się otwiera? Na bok czy do góry na pizdę? Otworzyć, bo pierdolnie, rozjebę to.
Nie wiem. No to pierdolni, no co no.
Nie, to się chyba wysuwa. <laughs>
Okej. I tutaj możesz schować dowód osobisty,
No tak właściwie to tylko płaską rzecz możesz schować, czyli dowód osobisty lub kartę kredytową.
ale teoretycznie klucz do domu.
No nie, wątpię. Klucz nie, mam monety na przykład. Mogą być, to jest ten sam rozmiar, stary.
No to daj monety, no.
2 złote, księciuniu, a daj 5.
Dobra, no i na przykład załóżmy, że to jest klucz.
To jest klucz i...
No i chowasz.
Okej, da się. No to okej.
Czyli możesz schować telefon, klucz w case'ie.
Masz drobne dla żula schować. Portfel magika, kurwa, dajesz pieniądz i znika.
<laughs>
I jak to teraz? Drugie jak włożę, też zniknie? O, nie znikło.
Ale generalnie chodzi o to, żeby tam schować karty. To zobaczmy, wezmę na przykład jakąś taką bez danych.
No tak. Taką
Green karta z golfa mam.
tu wkładamy. Idealnie, stary.
Idealnie. Spoko.
O to chodzi. A jak to wyjąć teraz?
Jeżeli potrzebowałbyś kartę, dowód albo...
A ty potrzebujesz tej karty?
Tak.
Bo ją ciężko wyjąć.
Generalnie case do schowania, jak ktoś nie nosi portfela, spoko.
Tak, fajny. I taki stylowy, fajny, fajnie się trzyma.
Spoko rzecz. Klucz w ogóle zajebiste.
Taki cięższy się robi, kurwa, telefon. Taki kurwa, stabilny.
To na tym polega case, wiesz?
To jest Game Boy chyba? Czy nie?
To jest Game Boy, tak.
Game Boy w case'ie? Game Boy, Game Boy.
Czasami jest tak, że gry, że mamy ochotę zagrać w stare gry.
Więc dlaczego tych gier nie mieć cały czas przy sobie?
Dlaczego by nie połączyć, a nie ma apki po prostu, którą można zainstalować?
No, można, no, ale jak ci bateria padnie w telefonie, nie wiem, no to już trzeba wymyślać, kurwa, po prostu plusy tego, których normalnie byś nie wykorzystał, nie?
Tak mnie zastanawiało, jak to kupiliśmy. Jest to jakaś alternatywa. Strasznie gruby się teraz wydaje ten iPhone.
Kurwa, Ale kloc, no. Jak takie stare telefony, jakiś kurwa cegła.
No, kloc jak chuj.
Ty, pokaż to.
Kloc jak chuj. I do góry nogami odwracasz i masz wtedy Game Boya. I teraz chyba trzeba go podłączyć. A czemu to jest USB zwykłe? Tu w ogóle widziałem...
Gdzie to do telefonu trzeba podłączyć?
No tutaj jest podłączenie.
Drugą ładowarkę teraz, kurwa.
Tylko bez sensu.
Po co ładować jedną rzecz, czyli telefon, jak można ładować dwie?
Ale głupie jest to, że to nie jest na USB typu C z drugiej strony, bo wystarczyłoby, żeby podłączało się do telefonu.
No właśnie. I by było powerbankiem i tak dalej.
A tak nie ma. Dobra, a mogę to uruchomić tak poza tym, gdzie tu jest jakiś on-off?
No właśnie.
Działa.
Pokaż.
Czy nie trzeba podłączać?
Są jakieś Tetrisy i tak dalej. No to pewnie do doładowania to jest.
Ja chciałem go tobie dać. A czekaj, bo tu się... Okej, jeden minus już widzę taki, że się ekran...
Że ekran odblokowuje się i będziesz pisał głupoty, kurwa. No jakie to są gierki, okej.
Super Mario Bros.
No jest se Mario, no i możesz sobie popykać w Mario, nie?
Nie no, a jak dać start? No grasz normalnie, stary, no zajebi...
Jest oryginalna muzyczka, są se ten...
No nie powiesz mi, że nie.
Nie no, fajne.
To jest...
Szczerze spoko.
No, czy
No naprawdę nie, ten ma naprawdę sens ten case, nie?
myślałeś kiedyś o tym, że będziesz grał na telefonie w tego?
Nie myślałem o nich nigdy.
O kurwa.
<laughs> Fajne w chuj.
Czy jest Contra?
O, Kontra.
Super Mario, Tetris, Bomberman?
Tetrisa. To chyba Bomberman. <laughs>
Kolaga chyba tak. Exit Bike, Donkey Kong, Ballfight, Spartan X, Arkanoid, Five Chess, Mahjonga.
Ciekawe, czy się da to zhakować i zagrać w GTA 5.
Na pewno.
<laughs>
Generalnie, co do zasady, spoko.
Nie no, fajne.
Możesz sobie poklikać, spróbuj sobie jeszcze poklikać ty.
No daj, zobaczę, pobawię się, czy fajnie się w to gra. No trzeba uważać, żeby tu nie kliknąć tego telefonu, bo już tam się wpisuje, no.
Jest to złe, no, że się wpisuje samo.
Chyba że da się wyłączyć tą funkcję. Nie, fajnie się klika, przyjemne. W sensie za dzieciaka na przykład, nawet nie dzieciaka, w gimnazjum pamiętam, że się instalowało, nie było chyba, no może były już wtedy smartfony, ale instalowało się na telefon emulatory do Game Boya właśnie, żeby pograć na przykład, kurwa, klasowo graliśmy w Pokemony, nie? Te takie redy. No to tu masz case'a i możesz sobie to samo zrobić. Kurwa, czego to nie wymyślą na świecie, nie?
Nie no, fajne, bo zobacz, z jednej strony masz iPhone'a, a z drugiej strony masz konsolkę i se grasz.
Ja pierdolę. <laughs> Jest jakiś case z MagSafe'em, a co on więcej robi? Nie wiadomo, nie wiadomo.
A to jest...
Wygląda jak po prostu case z cleaning wipes w dodatku, czyli czyszczące te.
Dobra, chyba wiem, o co w tym chodzi. To jest po prostu...
Mam pytanie, dlaczego to... Mam pytanie, co to kurwa jest? Ej, to jest ten nowy iPhone 17? Ja pierdolę, ale technologia, stary.
Nie, to jest zabezpieczenie na aparat, żeby ci się nie rozbił.
No ale to normalnie się rozbija, czy co?
Po prostu. Tak, generalnie w tym case'ie chodzi o to, to jest nic nowego dla nas dzisiaj, bo dzisiaj już mieliśmy coś podobną rzecz, ale zazwyczaj jak masz popsockety, to nie możesz mieć MagSafe'a, a tutaj masz popsocket schowany bezpośrednio w aparacie, więc wykonuje się tutaj.
No jak? Okej.
Więc możesz sobie oprzeć telefon.
Aha. To właśnie nie popsocket chyba, tylko takie opieranie, bo popsocket też działa tak, że tu se wkładasz i masz stabilne, a tu no tak dla spizdy można, nie?
Opieranie. A tego się nie da wziąć tutaj? No też byś chycił, nie? Się chyca.
Spizdy można.
Więc generalnie jest to case do tego, żeby postawić telefon w taki sposób, móc coś obejrzeć sobie po prostu.
Ale tak, to jest chyba do... To jest po prostu statyw, no.
Statyw.
Statyw na telefon. Możesz też zaczepić go gdzieś na jakimś wieszaku, kurwa, czy czymś innym.
Czy jakoś inaczej można to wykorzystać?
No właśnie można obrócić to na przykład tylko.
Tak na boki się nie da.
Myślałem, że możesz tak na górę na przykład obrócić tu i wtedy miałeś taki wieszak, możesz sobie powiesić ten telefon, kurwa, przed prysznicem, na przykład muzyczkę puścić, filmik, TikToka podglądać w prysznicu.
Nie ma się co nad tym spuszczać, jest to generalnie Prosta rzecz. Szczerze mówiąc nie mam pojęcia, ale zobaczyłem, że fajne i się kręci, to zamówiłem.
Co to jest za case?
To jest prawdopodobnie case z fidget spinnerem.
No.
Pierwsze zakładasz go na telefon.
Wiesz co, my czasem nie wiem, czy nie myśleliśmy, że on będzie chłodził telefon, <laughs> kurwa, jak to zamawialiśmy, bo to wygląda taki wiatraczek jest.
Możliwe, możliwe. I tak jest taki futurystyczny, fajny, bo ma takie różne rzeczy.
I właśnie tak.
Tak, i teraz załóżmy to.
To jest na naklejkę, to trzeba przykleić w ogóle. Szkoda, że nie na MagSafe, albo szkoda, że w ogóle to nie jest na stałe w case'ie.
Dobra, naklejam to na ten case.
Record video, bangla.
Szczerze, wygląda jak gówno przy moim iPhone'ie, bo jest niebieski.
Boki tego case'a są fajne, nie? Takie.
To jest, wszystko się kręci jak felgi po prostu, możesz sobie kręcić fidget spinnerem.
No i tyle, i to nie ma żadnej naprawdę funkcjonalności.
No nie, no nie wiem, to jest chyba jeszcze pop socket, żeby sobie trzymać, tak o.
Możesz otworzyć. Okej.
Możesz ewentualnie jeszcze tak telefon oprzeć.
Tam coś jest w środku? Jakaś może kurwa instrukcja.
To one, co to jest? Nie, no to po prostu się tak kręci, możesz tak kręcić.
A fajnie chociaż się kręci?
Nie, kurwa, plastikowe takie gówno.
Pokaż. Czyli tak se siedzisz i... Nie, gówno szczerze.
No gówno, gówno.
Gówno, no.